Hejka kochani, chcieliście filmik, na którym wykonuję tatuaż z użyciem igły jeden R L. Osoby, które tatuują, dobrze wiedzą, że jest to igła bardzo wymagająca i która mm, jakby nie wybacza błędów, bo wystarczy odrobinę mocniej się wbić w skórę i zostawia nam niefajne plamy. Bardzo łatwo jest rozlać tatuaż i zrobić ogólnie sobie krzywdę. To jest igła, którą ja nazywam żyletka, bo w moim odczuciu ona tnie skórę właśnie jak żyletka. Jest super ostra, super cienka, mega precyzyjna, ale też naprawdę trzeba umieć nią tatuować. Tutaj ja demonstruję Wam swoją technikę, aczkolwiek no, musicie pamiętać, że to jest tatuaż, który wykonuję sama dla siebie w trudnym, newralgicznym miejscu. Jest to zgięcie łokcia, wewnętrzna strona. Jest to miejsce bardzo trudno dostępne i bardzo ciężko było mi sobie wygiąć rękę tak, aby móc wykonać ten tatuaż. Dodatkowo brak mi ręki jednej, aby ponaciągać dobrze tą skórę. Więc no, namęczyłam się okrutnie, ale chciałam już dawno sobie zrobić tutaj właśnie jakiś napis, jakąś sentencję, która by oddawała myśl przewodnią, którą się kieruję. I tutaj właśnie widać kawałek po kawałku, jak sobie robię ten tatuaż tą igłą. Zazwyczaj robię to inaczej. Zaczęłabym normalnie od prawej strony i z dołu i szłabym w stronę lewą, potem wers wyżej i znowu w lewo, wers wyżej i znowu w lewo. Tutaj w tym momencie jestem zmuszona sobie tatuować tak, aby tą ręką, którą wykonuję tatuaż, nie zmyć, nie zmazać sobie tej kalki. To było dodatkowe utrudnienie. Widzicie, jest mega duże przybliżenie, więc widać doskonale, na jakim wysuwie pracuję. Przypuszczam, że tutaj jest około trzech milimetrów przynajmniej wystaje igła. Nie zwróciłam dokładnie uwagi, ale tak teraz właśnie z obserwacji wnioskuję. Bardzo lubię właśnie, jak widać, większość tej igły, ponieważ ja lubię obserwować, jak ta igła delikatnie drapie skórę. Moja technika polega właśnie na tym, że sobie zaznaczam na początku tą pierwszą rysę, pierwszą kreskę, tak jakbym nacinała sobie tą skórę, a potem dopiero dopieszczam poszczególne elementy do momentu, aż jestem zadowolona z efektu finalnego.
Jak wykonam cały zarys, cały szkic tego tatuażu, następnie przetrę ten wzór, będziecie widzieli, że to nie jest ten element docelowy, ten, ten moment, w którym chcę zakończyć tatuowanie, tylko to jest tak jakby pierwszy rzut, który będę sobie dalej e, tatuowała. Więc tutaj widać na początku, jak sobie delikatnie zaznaczam tą kalkę, tak żeby po przetarciu ona mi całkowicie praktycznie zniknie, więc żeby nie zgubić tych drobnych elementów, sobie zaznaczam, a dopiero potem każdą literkę, literka po literce będę sobie poprawiała do momentu, aż będę zadowolona z efektu finalnego. Widzicie mniej więcej, że to nie, u mnie nie polega na tym, że ciągnę kreskę od początku do końca, e, tylko właśnie ciągnę, potem wracam, potem ciągnę, wracam, tak jakbym rysowała dosłownie po skórze. Jakby w ten sposób jest mi e, najłatwiej zrobić precyzyjne kreski, że sobie delikatnie tylko nacinam, a potem będę wracała do tych literek, żeby je popoprawiać. Jakby tatuowanie dla mnie jedynką różni się od tatuowania innymi igłami, bo gdy tatuuję tymi większymi zestawami igieł, to przeważnie ciągnę linię od dołu do góry albo od góry do dołu, w zależności od ustawienia wzoru. Ewentualnie jeszcze poprawię gdzieś, gdzie, gdzie tego będzie wymagała kreska, ale nie tatuuję w taki sposób, jak tutaj widzicie, czyli nie zarysowuję sobie tego tatuażu. Tutaj jedynką mam trochę inną technikę, ale ona się u mnie sprawdza naprawdę świetnie, bo po wygojeniu te tatuaże wyglądają super i są mega precyzyjne, bardzo dokładne i zrobione cienką linią, tak jak lubię. No, drganie tej igły też jest niesamowite. No mówię, tak jak się tatuuje samej na sobie, to z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że jest o wiele trudniej niż wykonanie tatuażu na kimś. Kontrola w ogóle ruchów jest zupełnie inna, jakby no, brakuje tej ręki pomocniczej, na której można się wesprzeć, to po pierwsze. Brakuje tej ręki, którą można sobie dobrze naciągnąć skórę. No i ten element bólu jest też taki, że trzeba mieć delikatną żyłkę masochisty chyba, żeby sobie samemu się tatuować. Jeszcze wybrałam dosyć bolesne miejsce i dosyć takie miejsce trudno dostępne do takiego wzoru, ale no nie wyobrażałam sobie, że też pójdę z taką małą pierdołą do kogoś, po prostu chciałam to sobie sama zrobić.
No, tak to wygląda. Mega hiper zbliżenie macie. Wszystko widać. Skóra też widać, jak reaguje na tą cienką igłę. Momentalnie zaczyna puchnąć. I w niektórych miejscach będzie bardziej krwawić. No, taki urok właśnie tego miejsca jest. Nie będę Wam komentować całego filmiku, bo tu nie ma za bardzo czego komentować. Będziecie sobie mogli obejrzeć od początku do końca, do efektu finalnego. Tylko chciałam właśnie powiedzieć, że to, co teraz widzicie, to jest ten pierwszy rys, a pierwszy szkic. Po przetarciu właśnie te, tego pierwszego rysu będzie widać, jakie są prześwity. I właśnie dopiero wówczas zaczynam tatuować każdą literkę pojedynczo do momentu, aż ona będzie według mnie wyglądała zadowalająco. Tak, tutaj właśnie widać super zbliżenie jest. Widać też właśnie, jak ta igła drga na samym końcu. Niesamowicie mocno. No dopiero na kamerce to tak najlepiej widać e, ruch igieł. Na żywo ta igła praktycznie w ogóle jest niewidoczna. Naprawdę trzeba się mega super skupić na tym, aby ją dostrzec. Więc to też jest super trudne. No i tyle. <laughs> Potem zachęcam do obejrzenia do końca. Będziecie mogli ocenić, jak mi wyszło. Ewentualnie skrytykować, jeśli się komuś nie spodoba. Niebawem nagram też filmik dotyczący innych tematów, typu na przykład różnicy w kalce drukowanej, kalce robionej ręcznie, kalce robionej na drukarce termalnej i kalce robionej na moim faksie termicznym, więc tutaj filmik też będzie dosyć ciekawy, bo będziecie mogli się dowiedzieć, czy warto jest przepłacać na drukarki, czy nie. A jeżeli przepłacać, to którą najlepiej sobie wybrać. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania jeszcze związane z tatuowaniem, śmiało zadawajcie je w komentarzu. Niebawem postaram się zrobić jakiegoś Q and A, więc czekam na Wasze propozycje tematów. Dziękuję, że ze mną jesteście i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. <laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia. Ciao.